Vilcabamba, Ekwador, Święta Góra Mandango. Max Love, witam. Dziś będzie bambusy. To rosną nie tylko w Azji, jakby to się myślało. Tutaj taki, zacznę akurat od tego, stwierdziłem. Tutaj <clears throat> zostały podpalone te bambusy. Ciekawe, co się stało z tym bambusem tutaj. To on się wciągnął, bo one tak nie usychają. Bambus jak usycha, to po prostu zmienia mu się kolor na taki, tak jak ten tu jest uschnięty. A tu po prostu one się wysuszyły od tego, myślę, ognia, który tu był. Bo takie coś tylko tutaj w tym bambusie zobaczyłem. Bambus, jak widać, składa się z tych części od kolanka do kolanka. Tu jest zamknięte. Tu jak widać kolejne kolanko jest zamknięte. Normalnie pomiędzy tymi kolankami jest woda. I mój znajomy tutaj w ogóle nawet zaczął coś tam robić takiego, że jak oni ścinają bambusy, później wbijany jest taki pręt przez te wszystkie tutaj, żeby ta woda wyszła. I oni tą wodę używają. Jest podobno coś jak sok z brzozy, coś takiego.
Poznaj wyjątkowe zioła z amazońskiej dżungli, np. guayusa, siostra yerba mate o bardzo delikatnym smaku, której rdzenni mieszkańcy używają do polowań i do ceremonii ze świadomymi snami. Link w opisie.
Tak jak mówiłem, bambusy to nie tylko Azja, wszędzie w tropikach, no nawet nie tylko w tropikach bambus rośnie. Tu jest taki konkret, one mają i po 10 metrów. Bambus w czasie wzrostu jest dość łatwo formowalny, tak jak widać, ja jeszcze pamiętam parę lat temu, jak ten tutaj był żywy, on tu doszedł do jakiejś taki opór miał, tak jak tutaj ta siatka była. Jeśli by bambusowi położyć po prostu jakąś barierę, to bambus się zagnie i można tworzyć kąty. Czyli nawet kiedyś jakiś znajomy mówił, ciekawe, czy dałoby radę, żeby urósł dom z bambusa. Możliwe, nie wiem na ile, no ale myślę, że tak. Jest nawet ciepło, grunt jest, ziemia jest cieplejsza niż moje stopy, ale rzeka to zawsze górski strumyk i termometrem nie mierzyłem, ale tych 15 stopni to ona nie przekracza według mnie. Czasami uważam, że jest o wiele zimniejsza. Ostatnio była taka zimna, że mi przypomniało się, jak to na Zakrzówku morsowałem w listopadzie, gdzie było 14 stopni woda. Bambusowy lasek, zagajnik bambusowy. Bo bambusy to jest taki, <laughs> można powiedzieć, taki trochę upierdliwa roślina, bo żeby wytępić bambus, to jest praktycznie zadanie kompletnie niewykonalne. On sobie rośnie sobie w takich skupiskach i to jest wszystko połączone jednym korzeniem. Żeby to wszystko wyplewić, to jest niemożliwe, dlatego oni nieraz wypalają, bo to jest jedyne skuteczne narzędzie.
O, a tutaj jest właśnie moje miejsce do kąpieli. Tam jest około teraz pewnie z 90 cm głębokości. I na dnie jest piasek, nie kamienie. I właśnie ostatnio, jak była taka niska woda, to sobie dobudowywałem tutaj tamę jak bóbr, żeby mieć lepszy basenik. W ogóle uważam, że morsowanie po pierwsze jest to wow, tylko ja kiedyś zacząłem od złej temperatury zacząłem, ponieważ zacząłem, była temperatura wody 2 stopnie, ja poszedłem do czegoś takiego, tragicznie to moje ciało znosiło, a miesiąc dochodziłem do siebie. I teraz w 2019 zacząłem od wody takiej właśnie 14 stopni na Zakrzówku w Krakowie. Uważam, że to jest właściwa temperatura do zaczynania i uważam, że morsowanie ma to do siebie, że daje ten taki upflow, podniesienie energetyki o wiele bardziej, zmiana całkowitego stanu energetycznego. Natomiast uważam, że można morsować, dopóki można zanurzać i szyję, i głowę. Jeśli już nie można zanurzać szyi i głowy, to nie należy morsować. To jest forsowanie ciała po prostu w moim pojęciu. Całe ciało albo wcale. To tak jak masaż. Masaż powinien być całego ciała, a nie, że w pasie cię nie masują. Ach, nie, nie, tak nie można. Polecam każdemu morsowanie. Coś pięknego. Wróćmy do bambusów. Tu jest taka część po drugiej stronie rzeki. Tam są zielone znowu, zielone. Tu są żółto-zielone, to są po prostu śliczne. To są chyba moje ulubione bambusy. Jakby rysował ktoś to markerem po prostu. To nie ma jakiejś ciągłości, tak jest zrobione, jak jest zrobione. I tutaj na przykład to, tak sobie wyrasta bambus. Pnie się do góry. I to też, to jest wszystkie, te wszystkie bambusy, to najprawdopodobniej jest jedna roślina, jeden bambus. Wszystko jest razem połączone. O, tutaj zaraz obok tych żółtych, to już takie wyższe, no one mają ponad 2 metry. I ten to jest ten bambus, którego najbardziej nie lubię, ponieważ ma kolce. Jak byłem kiedyś w dżungli, to ten bambus psuje całą zabawę, ponieważ chodząc trzeba patrzeć pod nogi, czy nie leżą stare bambusy i nie ma kolcy, bo taki kolec to bez problemu, to są lepsze kolce. To są takie kolce, nie? Taki kolec to bez problemu jakiekolwiek obuwie przebije, chyba że miał metalową podeszwę. W głowę może się wbić, no jakby we wszystko. I tutaj teraz to, co tutaj już odpada, bo to jest ta warstwa taka ochronna, jaką wyrasta bambusa. No tak, chwycę. O, to jest całe, nigdy tego nie dotykać, ja raz to zrobiłem, to jest całe w mikrokolcach, które się po prostu wbijają i później się siedzi, to nie boli, ale później się siedzi godzinę i wyciąga z palca 40 mikrokolców. I one sobie rosną, tutaj jak widać.
Kolczasty, złowrogi bambus. A w tropikach, jak tutaj widać, to by mogło prawie wyglądać jako jakiś polski las. Tylko tutaj też są pomieszane bambusy. To są jakieś takie drzewa, nie mam pojęcia, ale jakieś takie bardziej iglaste niż liściaste, ponieważ w tropikach im wyżej się idzie nad poziom morza, tym się robi zimniej. Jest klimat sprzyjający roślinności taką na przykład, jaką znamy w Polsce, więc na przykład na powyżej 2000 metrów w Ekwadorze są świerki i podgrzybki też można znaleźć. Tutaj też taki piękny okaz bambusa. O, rośnie sobie. Także to się wszystko później miesza. Już wyżej nie będzie bambusu, właśnie będzie bardziej ten klimat taki czterech pór roku, powiedzmy, chociaż śnieg tam nigdy nie spada, ale w Ekwadorze w różnych miejscach są przecież i wulkany powyżej 6000 tutaj, więc tutaj naprawdę są wszystkie strefy klimatyczne, jakie można tylko spotkać na świecie. O, tu jest takie śliczne zejście. Jakieś stare drewna duże. I jest zejście nad rzeczkę. Często można tu gdzieś wypatrzyć w jakichś zaułkach jakichś turystów medytujących lub też mieszkańców, bardziej obcokrajowców niż Ekwadorczyków medytujących. Szkoda, że dziś nie ma takiego silnego słońca, bo tu jest właśnie taki jeszcze inne bambusy te co. Te mają takie bardzo jasno-zielone liście i dają takie w ogóle przepiękne, przepiękne światło. Tutaj dają, jak jest taki pełne słońce, jest to naprawdę coś wyjątkowego i urokliwego. Jaki kolor tutaj się uzyskuje. To jest taki największy tutaj, można powiedzieć, zagajnik bambusowy, no bo tutaj dosłownie wszędzie, wszędzie bambusy, bambusy, bambusy. Tak jak pokazywałem te szpice, tak jak tutaj, taki malutki wyrasta. <clears throat> No to powiem tak, na takiego jakby się spadło, to jeszcze nic. Ale jak on zaczyna być już takiej wysokości większej, 40-60 centymetrów, no to ten czubek jest konkretnie ostry, że można by sobie zrobić sporą krzywdę. O, takie coś jak tutaj. No to już jest nieciekawe, nie? To już kłuje. To już kłuje. Jakby ktoś się przewrócił, no to by wbił, no może by złamał. <clears throat> Nie polecam, generalnie nie polecam. Tu jest w ogóle taki ciekawy zakątek, tutaj rośnie, to jest Coya de Caballo się nazywa.
O, taka roślina, to jest lecznicza, już nie pamiętam na co. A tu są ekwadorskie maliny. O, zerwiemy. Mam długie ręce, zawsze mogę tu sięgnąć dalej niż... O, proszę, malinka, malinka. O, bardzo dobre są. I one przez cały rok dają owoce w Ekwadorze.
Link w opisie.